Pierwszego urlopu macierzyńskiego stwierdziłam, że tak, chcę zrobić miejsce, w którym pokażę modę z drugiej ręki w taki sposób bardziej elegancki, mniej kojarzący się z typowym second handem. Pokażę, że można nosić coś, co było już czyjąś własnością, a nadal będzie wyglądało to dobrze, po prostu dobrze. Trudno powiedzieć, kiedy dokładnie się zaczęła jakaś fascynacja ubraniem. Chyba to jest takie dosyć naturalne dla, dla dziewczyny, dla młodej kobiety, że interesuje się tym, co, co zakłada. A potem na to wszystko nałożyła się tak naprawdę ta warstwa ekologiczna. Nagle zobaczyłam, ile tak naprawdę rzeczy w sklepach jest, ile rzeczy ludzie potrafią kupić. Tak naprawdę jeszcze w tych sklepach zostanie i co się z tym potem dzieje, niestety wiemy to. Atelier jest w Warszawie przy Placu Konstytucji. To jest takie nasze specjalne miejsce na ziemi, w którym próbujemy zachęcić ludzi do bardziej zrównoważonych wyborów, jeżeli chodzi o modę. W pewnym momencie stwierdziłam, że nie dam rady zrobić tego sama i w ten sposób zaprosiłam do współpracy moją e, współ, e, współwłaścicielkę, współpracowniczkę e, w Atelier Second Life, e, Magdę. Ubrania przede wszystkim trafiają tutaj z szaf naszych klientek. Moja Magda mówi, że, że my pozwalamy, czy uwalniamy te ubrania z tych szaf, żeby cieszyły kolejne osoby i to jest dokładnie to, co chcemy robić. Ja zawsze powtarzam, ja nie namawiam kogoś do tego, żeby zmienił swoje życie o sto osiemdziesiąt stopni i nagle przestał w ogóle kupować gdziekolwiek w sieciówce. Ja bym chciała tylko, żeby, żeby się ktoś zainteresował, um, zainteresował tym, jaki e, wpływ szybka moda ma e, na nasze środowisko naturalne. Czasami e, sprawiają, że, e, że człowiek może zmienić tak swoje, swoje podejście o te sto osiemdziesiąt stopni, ale wystarczy, że zmienimy chociaż o troszkę. Mój pięcioletni syn kiedyś powiedział mi takie zdanie, które wbiło mi się mocno w pamięć. Rozmawialiśmy o jakiejś zabawce i on wtedy powiedział: mamo, możemy kupić tą zabawkę używaną, ona dla mnie będzie nowa, bo ja jej wcześniej nie miałem. I to jest jego definicja nowości. Także alternatyw do, do szybkiej mody jest mnóstwo i tak jak powiedziałam, wystarczy, że do, chociaż do części naszych zakupów zastosujemy e, jakiś inny pomysł, e, to to już będzie duża ulga dla naszej planety.